Cześć, witajcie. Dzisiaj takie małe podsumowanie, zgodnie z tym, co obiecywałem na wcześniejszych filmikach, bowiem moja Dacia ma już przejechane 10,5 tysiąca, więc uznałem, że to czas na takie małe podsumowanie. Zacznę może od tego, że jestem świeżo po tankowaniu, które mnie bardzo zaskoczyło, ponieważ jak widzicie, przejechałem prawie 322 km i tankowanie do pełna kosztowało mnie 69,21 za gaz. Benzyny nie dolewałem, bo jest pełno. Ostatnio wyszło mi, że pali koło 1 litra, niecały 1 litr na 100 km. Pomyślałem, że też może troszkę pokażę dla tych, którzy nie mieli okazji zapoznać się z Dacią, jak tu mniej więcej w niej jest. Ale zanim do tego przejdę, chciałem powiedzieć, że po pół roku i po tych 10 tysiącach jestem bardzo zadowolony. Dobry zakup, jeździ mi się fajnie. Tak naprawdę chyba jedyne, czego jeszcze nie przetestowałem w tym aucie, to trybu Eco, który tak naprawdę w mojej ocenie bardzo zwalnia auto, pomimo tego, że ja jeżdżę bardzo spokojnie, to trudno mi było jeździć na Eco, więc go wyłączyłem. Ale takie mam postanowienie, że spróbuję zrobić taki filmik o jeździe w Eco, jak to wygląda i cały zbiornik paliwa postaram się wyjeździć, ale to może za jakiś czas, na pewno nie teraz. No okej, do rzeczy. Jak to w Daci jest? No, w Daci plastików troszkę jest, ale wydaje się, że one nie są takiej najgorszej jakości, nic tu nie trzeszczy, nie skrzypi, więc jeździ się dobrze. Według mnie nic jej nie brakuje, tak? Moja wersja to jest Journey Plus, więc wszystkie takie niezbędne rzeczy, które w aucie wydaje się, że powinny być, są. No dla mnie ważny jest na przykład podłokietnik, który oczywiście tutaj jest, tak? Ważna jest też kamera cofania, też ona tutaj jest, a właściwie kamera nawet jest nie tylko cofania, tylko kamera mam 360, więc mogę sobie jakby z każdej strony oglądać, co się dzieje. No, ekran nie jest jakiejś takiej powalającej jakości, no ale z drugiej strony, że tak powiem, widać, widać, więc co chcieć więcej. Obsługa generalnie bardzo prosta, pokrętła, to co najważniejsze, tak, start, stop, eko, ostrzegawcze, zamknięcie drzwi, otworzenie, czujniki parkowania i wymuszenie włączenia kamery. Tutaj ogrzewanie, klimatyzacja, no to Chyba nie trzeba tłumaczyć. Tak, sterowanie radia pod kierownicą. Fajnie, sprawnie działa. Tempomat, ogranicznik prędkości, automatyczne światło, automatyczne wycieraczki. To wszystko w niej jest. Co też ważne i fajne, jest Android Auto, który w mojej ocenie działa dobrze, ale na telefonach Samsunga. Co prawda nie testowałem z innymi markami, znaczy testowałem z Xiaomi i na Xiaomi niestety potrafiło się przycinać, GPS głupiał, więc powróciłem do Samsunga. Na Samsungu problemów żadnych nie ma, czy ze Spotify'em, czy z Google Mapami, wszystko fajnie działa. Jak już jesteśmy tutaj, to też tak może pokażę, co tu jest. Za dużo tego nie ma, nie wiem, czy też ja wszystko wiem, ale to, co wiem, postaram się podzielić, tak? No, radio to chyba nie trzeba tłumaczyć, co to jest. Ustawienia pojazdu to też takie właściwie podstawowe, nie będę może po kolei omawiał, tylko myślę, że dobrze widać, to każdy zainteresowany będzie mógł sobie przeczytać. Mam też nawigację jakby daciową. Ona działa w sumie nieźle, chociaż ja wolę jeździć z Google Mapami z racji tego, że tam mam natężenie ruchu pokazywane, co jest dla mnie istotne. Multimedia, tak, w zależności od źródła. Akurat mamy podłączony telefon, ale nic do odtwarzania. Telefon i Android Auto, tak? Plus jeszcze ustawienia takie do dźwięku. Więc tak właściwie prosto, fajnie, intuicyjnie. Wszystko jest chyba ok. Mam też keylessa. Działa fajnie, bardzo, bardzo wygodne, tak? Nie trzeba myśleć o kluczyku. Ja mam go z reguły w kurtce, podchodzę, auto się otwiera, odchodzę, zamyka, tak? Żegna mnie sygnałem, witam też, więc chyba tak pokrótce chyba opowiedziałem mniej więcej wszystko. Nie wiem, co tutaj jeszcze można powiedzieć. No, auto fajne, proste, wygodne do jazdy na co dzień jak najbardziej, ekonomiczne. Po pół roku i 10 tysiącach zdecydowanie polecam. Do zobaczenia w następnych filmikach.